Do kontroli stresu bardziej bym zalecał naturalne metody, chociaż to też jest <laughs> bardzo naturalna metoda. To nie bardziej bez wspomagaczy zewnętrznych, można to opanować tylko od środka, a tak jak tutaj panowie mówili, jeszcze ashwagandha, jakieś tam ziółka i tak dalej, bardzo pro. Lecimy z tym, bo mamy tu jeszcze dużo slajdów.
Jak dużo, to już przedostatni slajd chyba.
Mechanizmy Nie, jeszcze nie.
A dlaczego przewinąłeś jeden cały w ogóle?
No to już omawialiśmy przecież, że strefa.
To już omawialiśmy.
Tak, no.
Tak, no omawialiśmy to.
Ale można przeczytać. Czekaj, przeczytam dla wszystkich. Strefa komfortu, pułapka czy ochrona? Znane środowisko, rutyna, poczucie bezpieczeństwa. To to, co mówiliśmy, że jest fajnie, wygodnie, nie chcesz za bardzo nic zmieniać, bo po co, bo się jeszcze zestresujesz, bo się spocisz, bo nie wiadomo co. Zalety strefy komfortu, stabilność i brak stresu. Chociaż mówię, niektórzy mogą żyć w chronicznym stresie i nawet to, że ja przynajmniej tak mam, jak długo się nic nie dzieje i jest za cicho, to zaczynam się obawiać, że za chwilę coś się odwali.
A?
Także czy jest dobrze, czy jest źle, zawsze jakieś stresogenne rzeczy są.